Tutaj na targach prezentujemy dwie obrabiarki i jedną wycinarkę laserową, która jest nowością w naszej ofercie ze względu na rodzaj zastosowanego źródła. To jest źródło firmy Enlight, z którą współpracujemy już od dłuższego czasu. Zalety używania tej konfiguracji maszyny jest przede wszystkim to, że mamy lepsze parametry cięcia, uzyskujemy lepszą jakość krawędzi, a także wsparcie od tego akurat dostawcy jest lepsze niż od naszych poprzednich dostawców. Na targach w Kielcach prezentujemy dwie obrabiarki. Jedna maszyna to jest maszyna pięcioosiowa CV5500, która jest produkowana w naszej fabryce w Wielkiej Brytanii. Jest to bardzo popularna maszyna i w Polsce, i w Europie. Tak naprawdę maszyna, która oferuje bardzo dobry stosunek możliwości, parametrów do ceny. Druga maszyna to jest tokarka, to jest maszyna produkowana z kolei w naszej fabryce w Singapurze. Ona jest o tyle ciekawa, że ma bardzo duże możliwości, a jednocześnie jest bardzo konkurencyjna cenowo, ale także pod kątem parametrów, które oferuje.
Dzisiaj na stoisku C05 na targach STOM prezentujemy całą gamę maszyn, zaczynając od maszyny poziomej Kitamura HX400, poprzez automatyzację i to w dwóch wersjach, w dwóch smakach i w dwóch kolorach, czyli ABB Flex Loader, automatyczny system wizyjny rozpoznający pozycję i umiejscowienie detalu oraz Cobot, który później uzbraja w nasze przedmioty obrabiane znakowarkę Sisma. Mamy troszeczkę elektroerozji, Mitsubishi MV1200R, jeden z fajniejszych modeli tej marki. Dwie Nakamury, czyli prawdziwe Japończyki, wersję WT250 seria druga, czyli maszynę dwukanałową, dwugłowicową, dwuwrzecionową. Tak naprawdę dwie maszyny zamknięte w jednej. To jest produkt, który zawsze musimy pokazać, bo jest to jedna z fajniejszych maszyn, jakie w ofercie posiadamy. Naturalnie Nakamura AS200L. Premiera w Polsce, bardzo dobra cena, do bardzo dobrej jakości, japoński producent, oś Y w standardzie, napędzane narzędzia i oczywiście przeciwwrzeciono. Automat szwajcarski Tornos GT26, jednocelowy automat, no bo kto lepiej zrobi automat szwajcarski niż sami Szwajcarzy, oraz Haas, no bo nasza firma Haasem stoi, Haas VF3SS, model bardzo popularny, model bardzo znany, natomiast dalej mający kilka cech, które mogą zadziwić. I oczywiście cała oferta niemaszynowa, chłodziwa, imadła, głowice, oprawki, oprogramowanie CAM i tak naprawdę wszystko, co jest potrzebne do prowadzenia firmy związanej z obróbką skrawaniem.
Jak widać na targach, najbardziej popularnym elementem, który teraz wszyscy pokazujemy, jest automatyzacja. Dlatego my też postawiliśmy na wygrodzoną kratkę, w której połączyliśmy dwa zupełnie osobne systemy robotyczne, dlatego że kolejnym etapem po pełnej cyfryzacji, którą już mamy tak naprawdę przeprowadzoną, kolejnym krokiem więc będzie na pewno wprowadzenie automatyzacji wszędzie, gdzie będzie to możliwe.
Szanowni Państwo, znajdujemy się na targach STOM, Wiosna Przemysłowa w Kielcach, które trwają obecnie i są bardzo owocnym, udanym eventem. Firma Trumpf po raz 15 bierze udział w targach kieleckich. Nasza współpraca układa się bardzo dobrze, jest wieloletnia. I wynika to z tego, że mottem firmy Trumpf jest rozwój poprzez sukces naszych klientów i również widzimy, jak targi Kielce pięknie się rozwijają na przestrzeni czasu i jak przyczyniają się do rozwoju polskiego przemysłu. Grupa Trumpf jest to producent i lider w technologiach obróbki blach, nie tylko lasery, prasy krawędziowe, wykrawarki młoteczkowe, centra obróbcze do rur i profili, centra spawalnicze, technologie laserowe. Jesteśmy producentem źródeł laserowych, które są wykorzystywane również w różnych instalacjach, niezależnie, nie tylko w naszych maszynach. A w tym roku na targach STOM chcielibyśmy Państwu zaprezentować wykrawarkę laserową 2D seria 3000 Fiber o mocy rezonatora 6 kW, prasę krawędziową elektryczną serii 7000, zautomatyzowane spawanie konwencjonalne, a także laserowa stacja do obróbki detali również w 3D. Serdecznie Państwa zapraszamy do udziału w targach kieleckich. Zapraszamy i na pewno warto nas odwiedzić.
LVD produkuje przede wszystkim prasy krawędziowe, wycinarki laserowe, wykrawarki rewolwerowe oraz integrujemy to wszystko własnym oprogramowaniem. Dostarczamy maszyny do firm z bardzo wielu branż. Są to na przykład firmy świadczące usługi, firmy z branży kolejniczej, z branży chłodnictwa, z branży elektrycznej, z branży transportowej. Zarówno do firm, które zajmują się obróbką cienkich blach, bardzo małych i skomplikowanych elementów, ale także do firm, które zajmują się wielkogabarytowymi elementami, takimi jak na przykład konstrukcje stalowe, elementy maszyn budowlanych. W tym roku prezentujemy zrobotyzowane gniazdo gnące, wykorzystujące prasę krawędziową oraz robota przemysłowego. Rozwiązanie to dedykujemy dla firm mniejszych, które chciałyby wejść w robotyzację i zacząć swoją przygodę ogólnie z automatyzacją produkcji.
Prezentujemy dwumetrową prasę krawędziową o nacisku 50 ton z małym przemysłowym robotem KUKA, który zintegrowaliśmy naszym oprogramowaniem. Jest to cela dedykowana do małych elementów, które można produkować nawet w małych seriach. Nasze zaawansowane oprogramowanie umożliwia wdrożenie nowego detalu w zaledwie 20 minut. Dzięki temu możemy zrobotyzować nawet małoseryjną produkcję.
Jesteśmy japońską firmą accretech. Na targach control-stom jesteśmy dzisiaj z naszymi maszynami metrologicznymi do pomiarów laboratoryjnych, do pomiarów na produkcji, po procesie i w trakcie samego procesu. Jeśli chodzi o maszyny pomiarowe, to jest oczywiste, że musimy kontrolować jakość naszych produktów, które produkujemy. My specjalizujemy się w pomiarach stykowych, jeśli chodzi o pomiar długości kąta oraz pomiarach geometrycznych formy i kształtu. Jeśli chodzi o pomiary produkcyjne w trakcie procesu, to chcielibyśmy, żeby nasi klienci byli w stanie w 100% przemierzyć wszystkie produkty, które są przez nich produkowane. Współpracujemy ściśle z branżą automotive, z lotnictwem. Oczywiście oprócz dostarczania sprzętów też świadczymy usługi serwisu oraz wsparcia technicznego dla naszych klientów. Na targach control-stom prezentujemy dwie nasze maszyny systemowe, jest to Rondcom Next oraz Surfcom Next. Rondcom Next jest to typowe urządzenie do pomiaru formy, kształtu oraz geometrii, generalnie do detali obrotowych, czyli tutaj bardzo ważna jest dokładność stolika, który się obraca. Jeśli chodzi o urządzenie Surfcom Next, to jest to urządzenie do pomiaru parametrów powierzchni, czyli pomiarów konturu oraz chropowatości.